Jak długo interesujesz się już rozwojem osobistym albo rozwojem duchowym i informacjami na temat pozaziemskich cywilizacji? Jak długo praktykujesz medytację lub różnego rodzaju rytuały i jakie masz w związku z tym zmiany zewnętrzne na tej zasadzie, czy twoje życie wygląda w jakikolwiek sposób inaczej? Czy twoja energia tak naprawdę wzrosła na maksa? Dzisiaj będzie tłumaczenie Bashara właśnie na tego typu pytania. Ze względu na to, zanim pokażę tłumaczenie Bashara, w momencie, w którym Bashar występuje, to zawsze wygląda w ten sposób, że w pierwszej kolejności na evencie jest monolog Bashara na temat, który jest adekwatny ogólnie dla nas wszystkich, jeśli chodzi przykładowo o przygotowanie się na otwarty kontakt albo podnoszenie wibracji kolektywnej. Ale po jego monologu osoby podchodzą i zadają pytanie i Bashar odpowiada na te konkretne pytania, albo są pytania streamerów, czyli osoby zadają pytania, nagrywają te pytania na wideo, wysyłają je do Bashara, Bashar na nie odpowiada. I dzisiaj właśnie takie pytanie jednej osoby, która właśnie zadała pytanie odnośnie tego, czemu moje życie się nie zmienia, mimo że tak intensywnie realizuję formułę ekscytacji, podążam za tą ekscytacją, ale czemu nie mogę robić tego więcej i czemu to mnie nie wspiera? To jest, wydaje mi się, bardzo wartościowe pytanie dla każdej osoby, która jest zaangażowana. Więc w pierwszej kolejności przetłumaczę same te pytania, później odpowiedź Bashara na te pytania, a następnie znowu ja się pojawię i przekażę informację, w jaki sposób możesz mieć dostęp do innych pytań, zobaczyć, gdzie są inne pytania i inne odpowiedzi i w jaki sposób możesz z nich skorzystać. Także zapraszam do tłumaczenia, a później do wyjaśnienia.
I want to know why I haven't been able to choose my reality, even if I know about all those laws, even if I have been inspiring a lot of people, but I haven't been able to change my own reality, to be able to expand more my reality and also help more people.
Chcę się dowiedzieć, dlaczego nie mogę wybierać swojej rzeczywistości, mimo że znam wszystkie prawa, że inspiruję innych, ale ja sama nie mogę zmienić swojej rzeczywistości, by być bardziej rozszerzona w mojej rzeczywistości i chcę pomagać większej ilości ludzi i tworzyć sztukę, ale utknęłam w rzeczywistości, w pracy, której nienawidzę, która powoduje, że jestem nieszczęśliwa i nie mam czasu ani energii, by robić to, co kocham najbardziej, co jest moją sztuką, która wiem, że mogłaby bardziej mnie rozwinąć i mogłaby bardziej pomóc innym.
I love to do art, but I am stuck in a reality and a work that I hate, that makes me feel miserable, and I barely have the time to do and energy to do the things that I love most, which is my art, which I think that will expand me more and I'll be able even to help much more people. And why I keep choosing these?
I dlaczego cały czas wybieram to?
Why I haven't been able to change if in my mind everything is just so simple, but I haven't been able to put this in reality, so I keep having the same outcome.
Dlaczego nie mogę się zmienić, skoro to jest tak proste, ale ja i tak nie mogę tego połączyć w rzeczywistość i mam te same wyniki? Jest oczywiście dużo strachu w tobie przy pójściu do przodu.
Well, there is obviously a great fear in you about moving forward. You're afraid that something bad's going to happen or you won't be supported or something like that, some negative or fear-based belief system about the idea of your art not being able to support you.
Boisz się, że coś się wydarzy, co nie będzie cię wspierać, albo jakieś negatywne, oparte na lęku przekonania o idei, że twoja sztuka może cię nie wspierać.
You
You need to give yourself at least more time to do your art, to let it prove to you that it can ultimately support you.
Musisz pozwolić sobie na więcej czasu, by robić swoją sztukę, by udowodniła ci, że może cię wspierać.
But as long as you're afraid to move forward, you will keep choosing to do what you don't prefer to do because you believe you need that for support, even though it makes you miserable.
Ale jeśli boisz się iść do przodu, będziesz wybierać te rzeczy, które nie sprawiają ci przyjemności, ponieważ wierzysz, że musisz je mieć, mimo że dają ci cierpienie.
So it's up to you to rearrange your schedule, use your imagination and creativity in a way, and your timing in a way that allows you to spend more time that you can doing your art, to let your art show you that it can support you, but you need to put yourself out there in public more about your art.
Więc to od ciebie zależy, by zmienić swój harmonogram twoją wyobraźnią i kreatywnością, która pozwoli ci na więcej czasu, w którym możesz robić swoją sztukę, by ona pokazała ci, że może cię wspierać. Po prostu pokaż się na zewnątrz, to co robisz, to czym jest twoja sztuka, kim jesteś ty jako artysta.
Let people know you are an artist. Let people be exposed to your art, to give them the opportunity to reflect to you that they can support you through your art.
Pozwól, by inni mogli zobaczyć twoją sztukę. Daj im możliwość, by mogli zareagować na to, co robisz i mogli wspierać cię poprzez twoją pracę, twoją sztukę.
You need to rearrange your schedule, at least to some degree, while you're still doing something you don't prefer to do, until you get over the fear of putting yourself out there farther and letting people know you are the artist that you are, so they can reflect back to you that your art can support you.
Musisz zorganizować swój czas tak, żeby nadal robić to, co musisz robić i mieć czas na to, czego nie lubisz robić, aż przejdziesz przez lęk i pozwolisz, by inni zrozumieli, że jesteś artystą, by mogli zareagować i wesprzeć cię. Więc po prostu zmień swój harmonogram.
So rearrange your schedule a little bit.
Wiele osób właśnie w momencie, w którym słucha Bashara, chce realizować swoje życie zgodnie ze swoją wewnętrzną pasją, ale tutaj coś cały czas nie gra ze względu na to, że mamy wewnętrzne przekonanie, że nasza sztuka, nasza wewnętrzna prawda, nasza autentyczność nas nie wspiera. W jaki sposób ktoś mi za to zapłaci? W jaki sposób ktoś mnie wesprze? W jaki sposób ja mogę robić to, co kocham robić i nie robić niczego innego, nie chodzić do pracy. I wiele osób patrzy na to w ten sposób, że ja chcę przeskoczyć od razu do tej rzeczywistości, w której to już się zadziewa. To już mnie wspiera w pełni. Ale tutaj chodzi o to, żeby stopniowo przechodzić małymi kroczkami. Co najmniejszego mogę zrobić. I też często są osoby, które dają swoją wartość, dają ją bezpłatnie wszystkim, bo czują, że to jest totalna czystość i spójność z nimi i nawet nie mówią o tym, że to kosztuje. Nawet nie mówią o tym, że ktokolwiek może ich wspierać. Niezależnie czy to jest malarstwo, czy to jest piosenka, ktoś może zacząć śpiewać i inni wspierają w ten sposób, że na przykład śpiewasz na dworcu, na rynku i ktoś wrzuca ci pieniądze, ale potem możesz iść na open mic'i, potem o krok dalej. Każdy może zacząć śpiewać na Spotify'u i inne osoby mogą to zauważać. Robisz swój kanał na YouTubie i informujesz innych, czym się zajmujesz. I to nie chodzi od razu, że pracuję tutaj na etacie, a tutaj zarabiam tylko i wyłącznie 100 zł, więc to mnie nie wspiera. Nie, to po jakimś czasie krok po kroku staje się coraz wyższe w momencie, w którym ty zauważysz swoją wartość i pokażesz ludziom, to jest moja wartość. I by ją wyrównać, wyrównaj tą wartość przez to, że jeśli chcesz mój obraz, jeśli chcesz moją treść, jeśli chcesz moje piosenki, tyle i tyle to kosztuje, albo zapłać tyle, ile ty uważasz, że to powinno kosztować. To jest takie wyrównanie i w pewnym momencie wesprze cię to na takim poziomie, że z pracy etatowej możesz skończyć. Możesz skończyć tą pracę etatową, ale w tym momencie Możesz więcej swojego czasu i swojej energii inwestować w to, co robisz i w tym momencie te wsparcie niesamowicie się wyrówna. I mówię o tym tutaj z dwóch powodów. Pierwszym powodem jest to, że są właśnie tego typu treści, tego typu materiały, które są dodatkowe. Poza tymi głównymi, które tłumaczę, które się pojawiają w poniedziałki, są też pytania i odpowiedzi właśnie takich osób, które się pojawiają, zadają pytanie, Bashar na nie odpowiada. Uważam, że też są bardzo wartościowe, dlatego też je będę tłumaczył, ale pod tym kątem, żebym miał na to czas, żebym miał na to miejsce, te rzeczy będą tłumaczone w playliście. Żeby dostać się do tej playlisty, wystarczy kliknąć link w opisie i zobaczyć, w jaki sposób ta playlista wygląda, jakie już są pytania, jakie są odpowiedzi, w którą stronę one kierują. Tam na tej playliście będzie cały czas coraz więcej, coraz więcej materiałów. Cały czas będzie ta playlista wzrastać. Zobacz sam, ile teraz na tej playliście jest już filmów i każdy może zobaczyć te filmy w momencie, w którym wyrazi, wspiera to, co ja robię. Jeśli ktoś uważa, Marek, to, co ty robisz, jest bardzo wartościowe, chętnie cię wesprze, to każdy może wesprzeć na progu podstawowym, po prostu wyrazić mi swoją wdzięczność i w ten sposób mogę tworzyć takich materiałów więcej. Jeśli ktoś chce mnie wesprzeć na wyższym poziomie, otrzyma dostęp do tej playlisty, otrzyma odpowiedzi, pytania, może też zasugerować, jakie pytania sam ma albo sama ma i w tym momencie znajdę, czy Bashar na nie odpowiadał, bo będę miał wtedy więcej czasu na to. Zerknę, przetłumaczę i udostępnię w tej właśnie liście pytań i odpowiedzi, więc każda osoba, która chce iść do przodu, może to robić malutkimi kroczkami. Tak samo tutaj, w momencie, w którym ja występuję już na YouTubie i tłumaczę Bashara od kilku lat, w tym momencie dopiero zacząłem mówić o tym, że możecie mnie wspierać. Wcześniej ludzie wspierali mnie czasami na Buy Me Coffee, czasami prywatnie, ale teraz jest to w jednej podstawowej formie na YouTubie. Dzięki temu nie tylko i wyłącznie wspierasz ten kanał, jego istnienie pod kątem finansowym, żeby się mógł rozwijać, ale jednocześnie pokazujesz YouTube'owi, że to są wartościowe informacje i jeśli ty wesprzesz finansowo, to YouTube rozpoznaje, że to chyba naprawdę jest wartościowe, warto podzielić się tymi materiałami z innymi. I w tym momencie algorytmy zaczynają szaleć i udzielać tych informacji większej ilości osób. W tym momencie wspierasz nie tylko mnie, ale wspierasz tych, którzy mają pytania, ale nie mają odpowiedzi i czekają właśnie na to, aż ktoś im podpowie. Być może twoja reakcja spowoduje, że ten filmik trafi do osoby, która właśnie ma otrzymać tego samego typu odpowiedź. Więc zachęcam Cię do tego, żeby dołączyć do takiej społeczności, jeśli interesują Cię odpowiedzi. Dlaczego powiedziałem społeczność? Ze względu na to, że tam jest dużo, dużo więcej. Nie tylko i wyłącznie pytania, odpowiedzi, dodatkowe filmy, ale jest więcej rzeczy, ale tutaj zapraszam Cię do też filmu na temat tego, czym jest społeczność. Więc tutaj możesz zerknąć, jakie są pytania, jakie są odpowiedzi, tutaj czym w ogóle jest społeczność i ewentualnie widzimy się wewnątrz albo na innych materiałach. Dziękuję. Cześć.